No coś pięknego. Takie małe były. Ale góra, góra jest najważniejsza. Wyrąbane. Siema z rana. Dzisiaj chlastamy liście maureli młodym. Pamiętacie, jak od Marka je przywiozłem? Były takie, takie malutkie były. Dziś wam pokażę, jak obcinać liście z, yy, nożykiem. Także stawiam tutaj statywik. Momento. Opuścimy trochę lot. Zobaczcie, jak te gadziny podrosły ładnie. O! Idę po nożyk. Odkażanie. Takie brzydkie liście dolne. Możecie chlastać bez problemu. Zobaczcie, o tak o. Na spokojnie. Pyku, pyku. One i tak do niczego wam nie będą potrzebne. Tylko będą przeszkadzać w zimowaniu. Od... Wieczne pytania, czy można w domu przezimować? Można, ale dajcie temperaturę w dół z piętnaście stopni. Nie podlewać, katować. Boczne będą liście przyzdychać. Ale góra, góra jest najważniejsza. Czyli środkowy listek, jaki jest, nawet trochę się zacznie wybarwiać w lutym. Wyrąbane. Da radę. O. Dobra, ten niech sobie będzie. Teraz idziemy tu. Zobaczcie. No coś pięknego. Takie małe były. A są w kastrach chyba, jak się nie mylę, trzydzieści pięć litrów. Ale za rok praktycznie trafią do gruntu. No i to samo robimy. No. Czy pod skoszem, czy dacie na wprost szerze, to jeden grom. Chociaż tak woda zleci trochę, nie? Ale wam coś pokażę jeszcze. No dobra. Coś takiego. Walę na kompost. <clears throat> Bieremy statywik. Zobaczcie, ile jest wody. Zawsze przed zimowaniem. Ja nie mówię, że teraz, tak? Ale mówię już wcześniej, może ktoś komuś się przyda. Wylewamy tą wodę, czyli kładziemy bananowca sobie na bok i ona spłynie, nie? Wiecie, o co chodzi. Wylać wodę, bo po co ma stać przez zimę, jak zacznie się robić taki osad. A tak wylejemy i w ten sposób zimujemy. No, nic nie robimy, nic nie zabezpieczamy, w kilka dni to się zasuszy. Rozumicie? Szybka akcja nauki was. Prosta sprawa. W dużych to tam nie ma za bardzo co ciąć, to będziemy cieli, kurde.
Tym. Potem. Będzie akcja też na jesień. W sumie to myślę, że kiedy wykopywać się pytać w październiku. Jeszcze spokojnie, jak sieknie lekko mróz, wyrąbane. One niech dalej czekają. Tym dłużej trzymamy takie rośliny w gruncie, tym łatwiej jest przezimować. Szybciej wykopiecie, gorzej przezimować. One już cierpią dużo szybciej. Nawet w listopadzie rekordziści ma- maurelaski wykopywałem i też dawały radę. Zobaczcie, najstarszy kaban, jeszcze liścia jakiego kręci. Normalnie bydlak. Liść ma, nie wiem, z dwa metry, nie? Jeszcze nie chce kwitnąć. Mistrzostwo świata. Ile mam maureli? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem czerwonych. Uwielbiam te bananowce. Kaliandra nadal kwitnie. A ta żółta brugmansja się szykuje dopiero do zakwitu. Zobaczcie, powinna zdążyć. Bardzo późno w tym roku, no bo nie było yy, wiosny normalnej, co przesunęło bardzo jej wzrost. Dziękuję, idę zrenderuję. Trzymajcie się i do następnego razu. No. <laughs>